Fundusze Europejskie dla Lubelskiego dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Dziś rozmawiamy o skutecznej edukacji, która jest szansą na sukces na rynku pracy. Będziemy się skupiali oczywiście na tych funduszach europejskich, które przyczyniają się do wzmacniania edukacji zawodowej i aktywizacji młodzieży.
Efekty tych projektów w znaczący sposób wpłyną na województwo lubelskie, przyczyniają się do poprawy jakości edukacji, zwiększenia kompetencji mieszkańców oraz wzmocnienia lokalnego rynku pracy. Realizacja licznych inicjatyw pozwoli nie tylko na rozwój zawodowy wielu osób, ale także na ich lepsze przygotowanie do wyzwań współczesnego rynku pracy. Szanowni Państwo, jeśli chodzi o fundusze europejskie dla Lubelskiego w ramach F S plus, najważniejszą rzeczą, tak jak powiedziałem, jest człowiek.
Nowa inicjatywa Unia Umiejętności. Komisja będzie wspierać działania mające na celu zatrzymanie umiejętności w Unii Europejskiej, a także uznawanie różnego rodzaju szkoleń pomiędzy państwami członkowskimi Unii, tak aby obywatele Unii mogli pracować na całym jej terenie.
Planujemy w przyszłym roku ogłosić czterdzieści siedem naborów na powyżej dwa i pół miliarda złotych. Natomiast jeżeli chodzi o E F E S, tak jak już tu pan marszałek wspomniał, zrealizowaliśmy pięćdziesiąt osiem naborów na ponad półtora miliarda złotych.
Kształcenie ustawiczne, tutaj pani dyrektor Anna Brzyska mówiła o burach, o podmiotowym systemie, zarówno dla przedsiębiorców, jak i dla osób, które z własnej inicjatywy chcą podnosić swoje kwalifikacje. Ale też w wypowiedzi pani Sobotki padło takie stwierdzenie i że ono jest ważne dla naszego panelu, że bez podniesienia tych podstawowych kompetencji trudno jest w ogóle mówić o podnoszeniu kwalifikacji.
W naszym województwie ten odsetek osób młodych do trzydziestego roku życia w, na rynku zarejestrowanych w urzędach pracy jest o cztery punkty procentowe wyższy niż w kraju, niż średnia krajowa.
No my już od paru lat przykładamy dużą bardzo wagę w projektach Europejskiego Funduszu Społecznego, chociażby na jakość staży, żeby te staże rzeczywiście były wartościowe dla osób młodych, no bo to, co wychodzi z badań, no to wiemy, że osobom młodym przede wszystkim brakuje doświadczenia zawodowego.
Wielokrotnie podczas tej konferencji podkreślana była rola synergii i tego, że na konferencji są osoby z bardzo różnych środowisk i za to dziękujemy.
Materiał współfinansowany ze środków Unii Europejskiej.